Siemanko, z tej strony Mister Bartek dwa tysiące trzy, a dzisiaj nagrywam moją kolekcję kostek Rubika z moim bratem.
Siema. Siema.
No dobra, więc y, zacznijmy od tego, że, że zrobi, pokażę wam, zaprezentuję wszystkie moje kostki. Pierw wam pokażę je. O, jak widać. Y, jest ich dziewięć. Dobra, ja sobie tutaj wszystko y, uporządkuję i będziemy nag- y, będzie i będziemy pokazywać kostki. Będę opisywał je, czy są fajne, czy, czy są fajne, czy nie. Yy, dobra. Możemy zaczynać. Yy, yy, to jest yy, kostka dwa na dwa firmy ShengShou. Yy, nie, nie umiem jej ułożyć chwilowo, ale zobaczę na, na jakimś tym, jak się układa. Yy, kostka jest naprawdę szybka, fajna. Yy, polecam ją kupić. Jest niecała, niecałe za dwadzieścia złotych ją kupiłem. Yy, następną kostką to yy, yy, kostka jeden na jeden na cztery z firmy ShengShou, bryloczek. Yy, co można o niej powiedzieć? Nie polecam. Tylko zrobimy takie coś i już jest ułożona. Nieprawdaż, Maciej?
Nie. Tak. Tak.
Okej. Okay. Yy, następną... Yy, na, następną kostką to jest yy, bryloczek yy, w kostki Rubika. Ona, yy, jej jeszcze nie ułożyłem. Yy, nie, nie polecam. Kupiłem ją za jakieś dwa złote w chińskim sklepie. Następną kostką y, to Mirror Club. Kupiłem za jakieś sześćdziesiąt złotych. Y, Polecam, ciężka do ułożenia. Na, na dziesięć... Bardzo ciężka, mogę powiedzieć. Męczyłem się nad nią dwa dni. Y, Następną y, kostką to y, ona, ona się ścina. To jest po prostu kupiona ze chińskiego sklepu za dwa złote.
Następną kostką y, to, y, albo nie, pokażę pierw inaczej. To Pyraminx z firmy ShengShou. Y, układa się na niej dosyć fajnie, już zaraz pokazuję. O, patrzcie. Y, jest szybka jak każdy ShengShou. Y, kupiłem kostkę za jakieś czterdzieści osiem złotych. Polecam. Następną kostką y, to y, ona jest kupiona po prostu w chińskim sklepie i ona nie ma nazwy. Za jakieś pięć złotych kupiłem ją. Następną kostką to moja pierwsza kostka, jaką miałem. Y, to mm, nie wiem, jak się nazywa, mogę powiedzieć o niej. Ma trochę kitowe naklejki, yy, ale jest spoko, jest na fioletowym plastiku, polecam. I ostatnie dwie kosteczki. Yy, to jest yy, Snail Rubik. Yy, można nim, na nim robić różne takie duperele. Węże, kulki. Yy, następną kostką to też jest Snail Rubik, ale on jest dłuższy. Z nim też się robi takie duperele różne. Dobra, to, to koniec y, moich, y, mojej kolekcji kostek. Mam nadzieję, że y, się Wam podobało. Y, no, postaram się odcinek wystawić za jakiś niecały rok, żeby po prostu zbierać więcej kostek. To komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!